Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest gra Guild Wars 2. Gra, którą dostałem od mojego kolegi z forum Smoczej Lancy, Grothorka, tak więc dziękuję bardzo serdecznie, bo nawet nie wiedziałem, że gra mi się aż tak spodoba. Może tak, przedstawię moją postacię. To jest postać, która była już na tym koncie, postanowiłem, że jej nie będę usuwał, nic z nią nie będę robił, niech sobie będzie. Stworzyłem sobie własną postać, oczywiście kobitkę. Jak widzicie w mrocznych klimatach, bo jest to nekromantka. Ale ją przedstawię wam w innym filmie. Zajmiemy się teraz tworzeniem postaci. Pokażę wam, jak wygląda tworzenie postaci w tej grze. Chociaż możecie to zobaczyć w wielu innych miejscach na YouTubie, ale ja stwierdziłem, że też wam pokażę. A co mi tam? Create. Na początku do wyboru mamy 5 ras. Jest to tak. Char. Jest to taka bestia, można powiedzieć. Human to też jest taka bestia. A tak naprawdę jest to człowiek najzwyklejszy ze zwykłych, bardzo wszechstronny. Potem mamy Norna. Norn to jest taki człowiek, tylko że taki dużo lepiej zbudowany. Dalej nic o nim nie wiem za bardzo. Azura, jak widzicie, taki mały misiek. Można powiedzieć taki skrzat, elf, coś w tym stylu, coś w stylu skrzatów w Harrym Potterze. I Sylvari, taki leśny stwór, taka można powiedzieć, porównałbym najbardziej do nimfy. Nimfy? No, powiedzmy. Ale my stworzymy sobie humana, ja sobie te wszystkie rasy przejrzałem, a zresztą wam je pokażę, jak wyglądają. Char. Bez przesady. To tak, nie, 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 panie, coś mnie tak. Tak wygląda Char. Powiedzmy sobie male, czyli faceta. To jest takie coś jak Tauren w World of Warcraft. Ok, ale cofnijmy się. Pokażę wam Humana, to będziemy wybierać, to wam potem pokażę. Norn, jak widzicie, jak widać z wyglądu, taki człowiek, tylko taki bardziej, kurde, zbudowany jak Nord w Sky, Norn, Boże, Nord w The Elder Scrolls. Azura wygląda tak, powiedzmy sobie, weźmiemy female, jaki słodki, o, coś w tym stylu. O, goddammit, ja nie umiałbym takim czymś grać, naprawdę. Cieszy mnie, że jest wybór ras duży, ale no niestety żadna mnie podchodzi. O, jeszcze może ta Sylvari, można powiedzieć, trochę podchodzi, bo taka słodka, słodki taka wróżka, można powiedzieć. O, jak miło. Okej, na starcie Oczywiście sobie weźmiemy kobitkę, nie ma innej opcji. Uuu, jak słodko. Elementalist, czyli taki mage władający żywiołami. Warrior to każdy wie, kto to jest, wojownik, gladiator, specjalizujący się w walce bronią. Guardian, czyli taki tank z tarczą wielką i bardzo ładny model postaci swoją drogą, jeżeli chodzi o wykonanie tych elementów zbroi. Engineer, inżynier, wynalazki i tak dalej. Nie poznałem tej klasy jeszcze za bardzo. Więcej o tych klasach opowiem w każdym filmie osobnym dla klasy. Ranger, zwiadowca. Jemu towarzyszy jakiś zwierzak, którego przyzywa sobie, z tego co wiem. Necromancer, czyli o tej klasie mogę coś więcej powiedzieć. Przyzywa nieumarłych, wysysa życie, rzuca klątwy, no i czerpie moc z żywiołu śmierci. Czy śmierci z żywiołem? Nie wiem, ale tak sobie powiedziałem. Thief, złodziej. No to tak też każdy wie, podkrada się od tyłu, atakuje i tak dalej. Mesmer, czyli iluzjonista. O, goddammit! Iluzjonista, który tworzy kopię siebie, różne inne iluzje. My sobie stworzymy albo Elementalist, albo Guardian, bo mi się podoba strasznie ten model postaci, chociaż wiadomo, że na początku tak nie będzie wyglądało ta postać, ale myślę, że Elementalist będzie całkiem spoko, prawda? Też tak sądzę. Wzrost. A niech będzie niziutka, no, ale nie za bardzo. Okej. Fizyka. Czego szukamy? Wszyscy wiemy. O, goddammit, co to ma być? O, chyba tamta była najlepsza. Tak jest. Head options. Tu są wszystkie różne... O Boże. Tu są różne wybory twarzy. Aczkolwiek im głębiej się w to zawsze wgłębiam, tym gorzej to wygląda. Ale o, ta jest całkiem spoko, ta też. Uuu, uuu. Nie, no nie, niektóre naprawdę są szpetne. No to powiedzmy to hairstyles. Tu ma swoje takie typowo japońskie kity, tak jak miała moja postać w World of Warcraft. Moja panda Shanda. Uuu, fu. Strasznie nie lubię takich wyglądów jest bardzo dużo, można się bawić na różne sposoby właśnie kolorami, ale wybierzmy sobie ten, który był sam. O, ten też był ładny, jak mniszka w Diablo 3. Ale wybierzmy sobie te, o, to takie ładne w stylu japońskim black. Niech będzie, bo tak. O, i można sobie wybrać kolor wstążek. No to wybierzemy zielone, niech będą. Albo wiecie co, zrobimy czarno-czerwoną postać, więc niech będą czerwone. Bo to jest czerwień.
No chyba. Trudno. Face details. Oj, tym się na pewno nie będziemy bawić, tylko wam mogę powiedzieć, że jak widzicie, jest tego dużo. Tylko kolory sobie, o, możemy pozmieniać. Takie oczy niebieskie? Nie. Wybierzemy jakieś takie, o, fioletowe niech będą. Nos, kolor nosa nie, kolor ust nie. To nie będziemy bawić się, bo patrzcie, to naprawdę można sobie popsuć wygląd. Wielką głowę, zrobić małą głowę. A ja nie lubię się tym, znaczy się lubię się tym bawić, ale nie lubię sobie tworzyć coś pomalutku, a potem coś spieprzyłem, nie wiem gdzie. To mnie strasznie denerwuje. Armor Dyes, czyli wygląd, kolory armora. Czerwony, czerwony, czerwony. Spodnie. Czerwony, czerwony, czerwony. Buty. Czerwony, czerwony. Może być? Chyba może być, nie? Jak na maga. Powiedzmy, że to będzie mag ognia tam sobie. Chociaż on może używać tych wszystkich czterech. Toggle lighting. W świetle dnia albo nocy. O. Aha, bo to jest taka opcja, bo ci Sylvari, tamta rasa ostatnia, którą wam pokazywałem, oni wyglądają inaczej w świetle nocnym, tak świecą, można powiedzieć. Ale to wam pokażę później. Next. I tutaj wybieramy sobie różne odpowiedzi dotyczące przeszłości naszej postaci. I study all the elements, but I wear a gem with a symbolize my love of, czyli studiowała wszystkie szkoły magii, ale nosi symbol, teraz tak, powietrza, ziemi, ognia czy wody. Wybierzemy ogień. Wybierzemy ogień, bo no powiedzmy tak stylizujemy na ogień. Bardzo się przydało, zresztą widzicie nasza kolorystyka. Trouble may follow me. Pokonuje problemy brutalną siłą. Dignity, co to jest? Coś chyba w stylu dyplomacji albo charm, czyli czarująca, że jest. No powiedzmy na to, no jak. I was raised in the streets by common folk, czyli tak, albo pochodzi z biedy, czyli z ulicy, ze wsi albo z pałacu. Powiedzmy, że z ulicy, albo z pałacu, niech już będzie taka. My biggest regrets, czyli można powiedzieć taki motyw, dlaczego rusza w podróż. I never search, nigdy nie poznałem prawdy o rodzicach. Chcę odnaleźć ciało swojej siostry.
Chcę znaleźć cyrk. Okej, wybierzmy sobie, że nie znał rodziców, nie zna rodziców. Albo wiecie co? Nie znaleźliśmy ciała siostry. Boga można sobie wybrać tutaj, naszego patrona. Ja ich nie znam tutaj, może są wszystkie opisy na dole. Z tego co wiem, to lore i cały w ogóle świat tutaj jest bardzo głęboki i są nawet książki, można... Książki? Nie wiem, czy są książki. Nie chcę się wychylać za bardzo z takim czymś, ale na pewno... Patrzcie, ona ma symbologię na czole. No. Wybierzmy sobie Lyssa of Illusion, Cormyr, Sprint and Truth, Healing, Air and Life, God of Darkness. O, tego mogłem wybrać do Nekromanta, wybrałem tą. Baltazar, Bóg Wojny i Bogini Natury. Wybierzmy sobie Boga Wojny. O, God of War, Fire, Bóg Wojny, Ognia i Wyzwania. Ogień pasuje i nazywamy się... O, goddammit. Imię dla czarodziejki. Jaheira. Jaheira. Jaheiras. To jak dla kolesia. Jeszcze jest. Nazwijmy ją Arwiana. Taka trochę... O! Sara. Sara. God damn it. To trochę zajmie, przepraszam. Malwinka. Werm. Kity i Ara. Majere. Czarodziejka.
Awanturniczka. Ha! Okej, zobaczcie sobie wstęp. Wstępny filmik, albo nie wiem, czego pominąć, czy nie.
The human race once ruled Tyria. Now we struggle to hold our ground. We've been defeated, driven back, and broken. But we will not surrender. So many nations have fallen. Only Kryta still stands. Our faith is strong, despite the silence of the six gods. With courage, we'll make our stand in Divinity's Reach. The city is my home. I was born into luxury, a noble of Divinity's Reach, and privilege comes with responsibility. I protect the commoners under my care. They believe in me. I'm grateful for their trust, and I will not let them down. Today I plan to venture beyond the gates of the city and see the world for myself. But when I arrived in Shaemoor, I found the town under siege by centaurs. Innocent villagers are in danger. Someone has to help.
Ach, jaki ładny model postaci tutaj wstawiony.
I will show the people that we can triumph, that there is still hope. This is my story.
Okej. Czyli bardzo fajnie. Zobaczymy sobie ten wstęp, pokażę wam ten wstęp do gry. A później kolejne filmy będą z różnych klas postaci. Tak myślę, że tak to zrobię. Chciałbym wykorzystać to w jak największym stopniu, że mam dostęp do tej gry, że mogę wam ją pokazać. Przepraszam. A może zachęcę kogoś też do kupna. Okej, dźwięk się załadował, zaraz się mapka załaduje, niech się wszystko pięknie, ładnie załaduje. 15 klatek to trochę mało, 16. Ale zauważyłem, że mam tyle właśnie w tym prologu, później jest dużo lepiej. Ale okej, lećmy. Zaraz sobie wypróbujemy wszystkie skille. Tu mamy z kim pogadać. Aha, tam z gościem tamtym.
Please, I need your help. Everybody get to the inn. We can protect you at the inn.
Musimy lecieć do Inn, czyli do karczmy. Jest to miasto tutaj oblężone przez... Miasto Shermor oblężone przez centaury. Musimy im pomóc. Widzicie, jak widzicie, do wyboru mam magię ognia i magię powietrza. Nie, wody. Okej. Tu mamy wpaść do tego.
The ruler Life is worth more than just a few meaningless possessions.
Hello!
Stay here where it's safe.
O, widzimy tutaj kolejną elementalistkę. Okej, zagadajmy. Fajne, bardzo mi się podobają te dialogi. Są bardzo rzadko z tego, co zauważyłem.
Sergeant, there are more centaurs on the other side of town. Captain Thackeray's calling for reinforcements at the garrison.
If he's calling for help, it must be serious. But I can't spare anyone.
I'll go. Captain Thackeray's never failed Divinity's Reach. If I can help him, I will.
Balthazar bless you. That's the spirit that'll win this war. Good luck.
So, we going out. Takie właśnie klatkowanie mam w tym prologu. Ja nie wiem, czy tu się dużo dzieje, czy coś. Nie wiem, nie mam pomysłu na to. Co mamy zrobić? Go to the garrison. O, a w poprzednim, jak grałem nekromantką, miałem w inną stronę iść, ale okej, lećmy. Idzie elementalistka nam pomóc, obok magia ognia oczywiście, nie ma innej opcji. Jakie tu mamy zaklęcia? Flame Strike, Strike your foe with flame. Dragon's Tooth. Aha, bo tutaj mamy, zresztą zaraz wam też pokażę po zakończeniu tego prologu, jak tutaj robimy te skille wszystkie i tak dalej. Help defend the garrison. A nie, to chyba tego questa miałem jednak. Po tym defendzie tego garrisonu. A tutaj mamy przeskok też.
Man the defenses!
Okej. Lecą centaury. I musimy je ubić. Fajny, fajny blur mamy przed sobą. Okej, walimy. I tutaj unlockują nam się kolejne, jak widzicie, ataki poprzez atakowanie poprzednim atakiem, ale to wam wytłumaczę później. Wypróbujmy ten drugi. Okej, wypróbujmy go znowu.
Maintain the pressure. We've got them off balance.
Lecą kolejni, a odblokowuje się nam również trzeci. I to używamy drugiego. No, dosyć szybko to idzie. Poprzednią postacią szło dużo mi gorzej. Naprawdę.
There's another wave coming.
I okej, wypróbujemy sobie zaraz trzeci atak. Jest obszarowy, tak więc wejdźcie na duży obszar, a my was podpalimy po prostu. Bo to chyba o to chodzi.
Backing off! Keep pushing!
No i to, która jest fala? No jeszcze chwila i będziemy... U, jakiś boss? Tak. Champion of Mondir High Sage.
Take down their leader!
Okej.
You think you can defeat me?
Trochę nas poturbował. Uciekł. Gonimy. No nie. Out of range. Zaraz się nim zajmiemy. Uuu. Też chciałbym takie zaklęcie mieć. Bez kitu. Bardzo mi się podoba.
By all six gods, what is that thing? It's huge!
That, soldier, is a threat. We're going to take it down. Forward!
To tak się wykrzywił most? Czy obraz? Okej, lecimy. Atakujemy. Nie wiem, czy atakujemy tego, czy to.
Take out those giant hands, and the whole thing will come crashing down.
O, kurde.
Watch for debris! Keep your heads down!
To atakujemy. Aha, no okej.
Rally to me if you need to recover.
Okej, podpalmy coś. Earth Elemental próbuje go bić. U góry mamy pokazany, zresztą to też wam zaraz pokażę, poziom przeciwnika. Obok jego życia, widzicie? Seraph Soldier, tutaj wszyscy są na pierwszym poziomie, okej. Drugą łapę musimy podpalić.
Fight! Fight for everything you hold dear.
I podpalimy to tak. O. To by było chyba na tyle.
Not dead yet! Brace yourselves. Think it's gonna explode!
Mamy kolejny dialog.
Where am I? What happened?
You were injured when the elemental exploded. Captain Thackeray brought you here personally. You've been unconscious for 3 days. You had lots of visitors. Villagers you rescued, some seraph, even a noble from the city. He came by several times.
That'd be Lord Farron. He's a good friend. I'll check in with him once I'm fully recovered. What should I do now?
Fresh air and exercise are the best medicine. The goddess Dwayna helped you. Perhaps you could help others?
Thanks, I will. And thanks for taking such good care of me.
Bless you. You'll find plenty to do out in the valley. May Dwayna protect you.
Okej. Zdobyliśmy. Musimy wybrać teraz sobie nagrodę. Mieczyk bądź fokus. Fokusa sobie wybieramy. I dostajemy plus to. No akcept, panie. Okej. I mamy level drugi. I wam zaraz pokażę, jak tutaj się robią te questy, na co się składają. Przynajmniej z tego, co zrozumiałem. Okej. Najpierw inventory, to jest nasz plecaczek. Na razie mamy tylko ten fokus. I sobie go możemy założyć. Tutaj mamy, dobrze, to plecak może wyłączę. Tutaj mamy po tej stronie rzeczy, które możemy ubrać. To są rzeczy, które mamy w plecaku i które możemy już teraz ubrać. Czyli nie musimy na przykład przeszukiwać plecaka i szukać, aha, okej, to ma za wysoki level, to się nie przyda i tak dalej. Nie, tutaj mamy wszystko, co możemy ubrać. Jeżeli świeci się na zielono, to zmieni nasze statystyki w pozytywny sposób, więc equip. I jak widzicie, mamy tutaj taki dzwoneczek. Tutaj mamy to, co mamy na głowie, tak? To jest Flame Eye, no, Head Armor. I to jest przez to, że wybraliśmy sobie ogień jako nasz główny ten. Możemy to wyłączyć, żeby tego nie było widać, ale my sobie to włączymy, bo spoko, jak się pali grzywa. No i mamy oczywiście armor, tutaj różnego rodzaju akcesoria. I możemy zmienić na ciuchy takie bardziej socjalne, czyli takie, no, zmienić wygląd po prostu. One nie dają żadnych dodatków do armora, do skilli, do siły, do różnych rzeczy. Po prostu to jest wygląd taki. Zmieniamy sobie na poprzedni. Skills and Traits, czyli nasze skille. To są nasze podstawowe skille. Tutaj to są te podstawowe. Różnego rodzaju, jak widzicie. Tutaj mamy podział na bronie. Jeżeli zmienimy na przykład na staff, na two-handed staff, czyli na dwuręczny kij, odblokowujemy i mamy inne skille z tym związane niż na przykład scepter, czyli scepter. Teraz mamy scepter w ręku, tak? Tak, bo widocznie są odblokowane tylko dlatego, że mamy teraz scepter w ręku. Focus i Trident. Jeżeli tu ona może używać tych broni i w zależności jakich używamy, takie levelujemy, takie nam się odblokowują. Slot skills, czyli to są nasze standardowe skille, które po wbiciu levelu sobie tutaj odblokowujemy pod siódemką, ósemką, dziewiątką i elite na 0. Wallet to jest portfel, My Story, czyli każda postać według wyborów zmienia się jej historia. Crafting to wiadomo, na razie niedostępne, Achievements oraz Finishers. To są chyba Nie wiem, co to jest. Powiem wam, jak się dowiem. I okej, mamy 25 minut.
Hey, over here! If you want to know what's going on in the valley, come talk to me.
I zapraszam was do kolejnego filmu. Na razie.